Siemaneczko, z tej strony Chrisztof, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze Squad Building Challenge na moim kanale. Dziś przed nami wyzwanie europejskie Tournee dwa, w którym nagroda to paczka rzadkich zawodników, czyli paczka z dwunastoma rzadkimi zawodnikami za pięćdziesiąt tysięcy coinsów, więc myślę, że naprawdę warto je zrobić, żeby móc trafić kogoś ciekawego w tej paczce. Ale jeszcze zanim zaczniemy to wyzwanie, to jeśli właśnie chcecie więcej materiałów ze Squad Building Challenge na moim kanale, to pod filmikiem zostawcie jak największą ilość łapek w górę, a ja już nie przedłużam i biorę się za robienie tego wyzwania. Pierwsze podwyzwanie to Anglia, wymień skład z Anglikami. Zobaczmy, jaką mamy tutaj nagrodę. Jest to jedna złota paczka piłkarzy Prime, a wymagania do tego wyzwania są następujące. Piłkarze Anglia, dokładnie pięciu, piłkarze z tej samej ligi, maksymalnie czterech, narodowości dokładnie pięć, piłkarze rzadcy minimum pięciu, ogólna ocena zespołu minimum osiemdziesiąt i zgranie zespołu minimum dziewięćdziesiąt. Więc zobaczcie, jak powinien przedstawiać się skład do tego wyzwania. I oto jedenastka zawodników do wyzwania Anglia. Jak widzicie, mam tutaj piątkę Anglików, czterech z Premier League i jednego z Championship, do tego czterech zawodników z Bundesligi i dwóch zawodników z La Liga. Ocena składu, jak możecie zauważyć, to osiemdziesiąt, więc spełniamy wymagania, zgranie dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj również spełniamy wymagania, więc możemy przejść do kolejnego wyzwania. A i pamiętajcie jeszcze o lojalności, jeśli kupujecie zawodników z rynku transferowego. Lojalność można nabić w prosty sposób, rozgrywając dziesięć meczy zawodnikiem, którego kupiliście na rynku transferowym. Możecie rozegrać te dziesięć spotkań z drużyną tygodnia i wyjść po pięciu minutach z meczu. Lojalność się wtedy nabija, a wy jesteście zadowoleni i możecie wykonać to wyzwanie. Drugie podwyzwanie to Francja, czyli wymień skład z Francuzami. Spójrzmy na nagrodę, która jest bardzo ciekawa, bo to jedna mega paczka, a wymagania do tego wyzwania są następujące. Piłkarze Francja, dokładnie ośmiu, piłkarze z tej samej ligi maksymalnie dwóch, narodowości dokładnie trzy, piłkarze rzadcy minimum sześciu, ogólna ocena zespołu minimum osiemdziesiąt jeden i zgranie zespołu minimum dziewięćdziesiąt. A wy teraz zobaczcie, jak powinien przedstawiać się skład do tego wyzwania.
Boy, I want you to walk right, so I can give you one more chance.
You're only living in your damn head.
Oto tak przedstawia się skład do wyzwania Francja. Jak można zauważyć, mam tutaj dwóch Francuzów z Premier League, dwóch Francuzów z Ligue jeden, do tego Francuz z Championship z Aston Villa, na S P D również Francuz z Schalke, do tego Nasri z Sewilli i Gignac z Tigersów, Tigersów? Chyba tak, z Meksyku, do tego Chilijczyk z Serie A, Keisuke Honda z A C Milano również z Serie A i to ładnie się łączy z Kagawą z Bundesligi, który łączy się z Stamboulim z Schalke. Ocena osiemdziesiąt jeden, zgranie dziewięćdziesiąt dwa, więc spełniamy wymagania. No i możemy przejść do kolejnego podwyzwania. Trzecie podwyzwanie to Niemcy, czyli wymień skład z Niemcami. Spójrzmy na nagrodę, jest to jedna złota paczka zawodników premium. Wymagania do tego wyzwania są takie: piłkarze Niemcy minimum ośmiu, różne ligi dokładnie sześć, narodowości minimum dwie, różne kluby dokładnie jedenaście, ogólna ocena zespołu minimum osiemdziesiąt jeden i zgranie zespołu minimum dziewięćdziesiąt. No to teraz spójrzcie na jedenastkę zawodników do tego wyzwania. W taki oto sposób przedstawia się jedenastka zawodników do wyzwania Niemcy. Jak zapewne możecie zauważyć, mam więcej zawodników niż jest to wymagane z Niemiec. Do tego Konoplianka z Bundesligi i Algierczyk z Napoli, który łączy się z Rudigerem, a Konoplianka łączy się z Maxem Kruse. Do tego Sane z Mustafim z Premier League, do tego Trapp z Ligue jeden i Niemiec z drugiej Bundesligi i Niemiec z Ligi Tureckiej. No i jeszcze nie można zapominać oczywiście o Kramerze i Schülle z Bundesligi, co daje nam wszystko ocenę osiemdziesiąt jeden, zgranie dziewięćdziesiąt sześć, więc spokojnie spełniamy wymagania do tego wyzwania. Pamiętajcie, że jeśli brakuje Wam zgrania, to w grę wchodzi lojalność. Już tłumaczyłem Wam, jak ją trzeba nabić, więc nie będę powtarzał, a w sumie powtórzę. Trzeba ją nabić w prosty sposób, rozegrać minimum dziesięć spotkań z drużyną tygodnia. Po pięciu minutach możecie z tego meczu wyjść, a lojalność zostanie nabita, więc ja już przechodzę do ostatniego podwyzwania. A ostatnie podwyzwanie to Rosja, czyli wymień skład z Rosjanami. Zobaczmy, jaką mamy tutaj nagrodę. Jest to duża złota paczka premium, a wymagania do tego wyzwania są takie: piłkarze Rosja minimum sześciu, różne ligi dokładnie dwie, Różne kluby dokładnie jedenaście, ogólna ocena zespołu minimum siedemdziesiąt osiem, zgranie zespołu dokładnie stówka, liczba piłkarzy w składzie jedenaście. No to teraz spójrzcie, jak powinna wyglądać jedenastka do tego właśnie wyzwania. Tak przedstawia się jedenastka zawodników do ostatniego podwyzwania. Jak widzicie, mamy tutaj dwie ligi. Przewaga ligi rosyjskiej, skąd mamy sześciu Rosjan z sześciu różnych klubów. Do tego La Liga, skąd mamy samych Hiszpanów, również z pięciu różnych klubów, więc spełniamy wymagania do tego wyzwania. Ocena siedemdziesiąt osiem, zgranie równa stówka tutaj musi być, więc wszystko nam się pięknie zgrało, a ja już zakończę to wyzwanie i przejdę do odebrania nagrody za te podwyzwania i wyzwanie główne. Europejskie Tournée dwa ukończono, paczka rzadkich zawodników, odbieramy ją sobie i zaraz ją dla Was otworzę. No to teraz właśnie otworzymy sobie te paczuszki, ale mam dla Was tutaj małą niespodziankę, ponieważ mam dziesięć paczek, więc są to jeszcze paczki za wyzwanie, ważne mecze, więc w takim razie mam tutaj trzy duże złote paczki premium, do tego złota paczka rzadkich kart, kolejna paczka to mega paczka, paczka rzadkich zawodników, złota paczka zawodników premium, złota paczka piłkarzy prime i paczka piłkarzy Electrum Prime. Na samym początku zacznijmy od dużej złotej paczki premium. Nie zawiesił się ekran, słabe flary i jest to Ciro Immobile osiemdziesiąt jeden overall, więc nie zaczynamy zbyt dobrze tego otwierania paczek. Do tego kto tam jeszcze? Belotti, Halilowicz, więc no słaba, słaba ta paczka, ale mam nadzieję, że w innych paczkach będzie lepiej. Do tego Vadis Odjidja-Ofoe, wyślemy go na listę transferową, a tych koleżków, którzy są obok niego, squickselluję. No i teraz w drugiej paczce może coś będzie lepszego. Zobaczmy, zawiesi się ekran, no nie zawiesił się, również słabe flary i jest to bramkarz Francja Areola. Areola również osiemdziesiąt jeden overall, no szału nie ma. Obok niego kto? Osako.
Gościa wydałem przed chwilą w S B C i wrócił. Fajnie. Chciałbym tak, żeby na przykład sprzedam sobie Iniestę i żeby on w paczce do mnie zaraz wrócił. To by było coś. Do tego, o, tu mamy Bellerina, więc tych koleżków razem z nim wyślemy na listę transferową, a tu quick sellujemy. Może teraz. Trafiłem już w takich paczkach Godina czy Fabregasa. Nie zatrzymał się ekran, również słabe flary, prawy obrońca. Myślałem, że po raz kolejny Bellerin, a tu teraz Montoya, siedemdziesiąt siedem overall. Do tego Mendes. No słaba kolejna paczka. Wysyłamy te karty do klubu. Darder, on kiedyś po tysiąc końców chodził. Tak mi się wydaje, że to chyba on, więc może to coś na nim zarobimy. No to teraz czas na złotą paczkę zawodników premium. Może tutaj coś mnie zaskoczy i będzie, będzie walkout. No nie będzie, nie będzie nawet informu. Co to jest? Bośnia, prawy, Wiska, Wiska El Barca. Oczywiście, Hernandez, do tego on był duplikatem, nie. Jeszcze to jest pewnie połowa paczki, to jest, są duplikaty. No oczywiście, no przecież. Tych gości squickseluje Fabricio. Nie, nie, jego nie, to Niemiec był z Besiktasu, to tamtego dałem do Squad Building Challenge. No to może w tej. Nie będzie w tej walkoutu. Również słabe flary. No ja nie wiem, co to są za paczki w ogóle. Lewoskrzydłowy Bufal. Fantastyczny on jest. Alves. Szczelotto. Chyba tak to się czyta. A jeśli nie, to mnie poprawcie. Był Marciniak, a tych ziomali, no quicksellujemy. Ile tam jeszcze tych paczek zostało? Zostały... Zostało jeszcze pięć paczek. Złota paczka piłkarzy Prime. Może tu... Co to będzie? Środkowy obrońca Brooks. Jak był w informie, to się oczywiście nie trafił, nie? Jak inform zszedł chyba... Nie, no dobra, nie będę tego komentował, bo Brooks. Cillessen do tego na listę transferową, a tych quickselluje. No masakra, po prostu masakra jest. Jak byłem w informie, no przecież nie mógł się trafić, nie? Ale jak inform zszedł, od razu się trafia. Fantastycznie. Może w, w paczce piłkarzy Elektrum, tu też nic ciekawego, środkowy napastnik, znaczy sam napastnik Gomez. osiemdziesiąt dwa overalli to chyba jest najlepsza karta, jaką do tej pory trafiłem w tych paczkach, więc to samo za siebie mówi. osiemdziesiąt dwa overall, najlepszy zawodnik, fantastycznie.
Pięknie. Szału nie ma, dupy nie urywa, jak to mówią. Trzy paczki do końca. Złota paczka rzadkich kart. Może tu. Może tu. Słabe zaś... Nie, nie. Jak już zobaczyłem to Southampton i lewy skrzydłowy, już odechciało mi się otwierać tych paczek. Boufal po raz kolejny i nie ma jeszcze... Z... Nie, wszyscy zawodnicy z duplikatu. Pięknie. Te paczki są no po prostu wymarzone. Ja je, no wyśniły mi się one po prostu. Dwie najlepsze paczki do końca, które zostały. Mega paczka, trzydzieści kart, szesnaście rzadkich i walkoutu nie będzie. Słabe flary, środkowy obrońca, Fiorentina, Rodriguez, osiemdziesiąt trzy overall, więc idziemy w górę. Był Gomez, teraz jest Rodriguez, jest Florezi, a Rodriguez jest oczywiście duplikatem, bo jakżeby inaczej nie mógł się trafić jakiś zawodnik, który nie był duplikatem. Jest jeszcze Wilfried Bony, jest Łukasz Fabiański. Kapitalne, kapitalne te trafy w tych paczkach są, no naprawdę fantastycznie. I ostatnia, może tu mnie coś zaskoczy, będzie jakiś walkoucik taki wypieszczony. Marco Reus, nie zatrzymał się ekran. Środkowy pomocnik, o to Lallana, osiemdziesiąt trzy overall. No, utrzymuje się średnia osiemdziesiąt trzy overall. W ostatnich paczkach jest jeszcze Ousmane Dembele z Borussii Dortmund. No proszę. No proszę, co tu się trafiło? Ale pewnie on dużo wart nie jest, bo jak ma tą kartę Ones to Watch, chyba tak się to w, tak ona brzmi. Na pocieszenie otworzę sobie jeszcze jedną paczuszkę za siedem i pół tysiąca końców. Może tu coś zaskoczy? Ta, zaskoczy. Jak tu nawet świecącego zawodnika nie ma. To zaskoczyło mnie fest. Matip jest. Matip? Czy to nie jest brat tego Matipa z Liverpoolu? Nie wiem. Jeśli wy wiecie, to napiszcie to w komentarzu i sprawdzimy tą informację. No bo nie jestem pewien, czy to jest jego brat, czy nie. Ale no cóż. Czy brat, czy nie brat. Tym oto Matipem zakończymy ten odcineczek ze Squad Building Challenge Europejskie Tournée dwa. Jeśli ten filmik był dla Was pomocny i chcecie więcej materiałów właśnie ze Squad Building Challenge na moim kanale, to pod filmikiem oczywiście zostawcie jak największą ilość łapek w górę. Jak jeszcze tego nie zrobiliście i chcecie być na bieżąco z nowościami na kanale, to zasubskrybujcie kanał takim czerwonym przyciskiem pod filmikiem. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, to pozwoli Wam nie ominąć żadnego filmiku, który pojawi się na kanale. Czekajcie na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!